Witam Państwa w kolejnym odcinku i zapraszam do obejrzenia filmu o odznace za zasługi dla Związku Socjalistycznej Młodzieży Polskiej. Odznaczenia okresu P R L, ustanowione dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku przez Plenum Zarządu Głównego Związku Socjalistycznej Młodzieży Polskiej jako wyróżnienie dla działaczy Z S M P. Odznaka ma formę krzyża równoramiennego o zwężających się ramionach o wymiarach trzydzieści na trzydzieści milimetrów, połączonych wieńcem z liści laurowych. Na awersie krzyż pokryty jest czerwoną emalią, jedynie obrzeża krzyża, wieniec i pierścień okalający tarczę pokryte są brązem, a sama tarcza o średnicy piętnastu milimetrów emaliowana na biało. Na tarczy znajduje się logo Z S M P. Rewers nieemaliowany z napisem Nauka, Praca, Ojczyzna, Socjalizm. Oznaka zawieszona jest na wstążce o szerokości trzydziestu czterech milimetrów koloru ciemnozielonego z biało-czerwonym paskiem o szerokości ośmiu milimetrów, przebiegającym przez środek wstążki. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam na następny o Orderze Uśmiechu.